Generacja Przyszłości jest adresowana przede wszystkim do studentów. Chcieliśmy pomóc uczelniom w finansowaniu prac konstrukcyjnych i badawczych studentów prowadzonych w kołach naukowych, prowadzonych pod opieką y, promotorów, a jednocześnie pomóc w sfinansowaniu podróży, na przykład na międzynarodowe zawody. Liczę, że z biegiem czasu będą również środki na zorganizowanie międzynarodowych zawodów w Polsce. Mamy tutaj trzydzieści jeden fajnych, y, y, zgranych, zintegrowanych zespołów. E, ja mówię, że jest to <clears throat> pokolenie trzy razy C, czyli Curiosity, Competition i Cooperation. Zespoły, które są odważne, które podejmują wyzwania, które umieją współpracować, no i które nie boją się konkurencji. Pokolenie trzy C to jest pokolenie, w które warto inwestować.
Te dzisiejsze nagrody są potwierdzeniem tego, że powoli zaczynamy umieć korzystać z tej dobrej koniunktury, jaka zaczęła się wraz z przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej, bo to oznaczało dodatkowe środki, które można było przeznaczyć na badania naukowe i na dydaktykę w uczelniach wyższych.
Kolejny projekt S A Design. Kolejny projekt wykorzystanie rozkładu potencjału elektrycznego masywnego.
Zdaję sobie sprawę z tego, że liczby, o jakich mówimy, czyli te blisko już dwadzieścia pięć miliardów złotych wspólnie ze środkami europejskimi, jakie wydaliśmy na infrastrukturę naukową i dydaktyczną w ostatnich latach. Te ponad pięć miliardów złotych, jakie planujemy wydać w tym i w dwóch następnych latach, latach na podwyżki dla nauczycieli akademickich. Te pieniądze, które przeznaczamy na naukę, że to są liczby z jednej strony imponujące, jak pomyślimy o naszych możliwościach sprzed lat kilkunastu, a z drugiej strony ciągle wiemy, że to jest dopiero początek drogi. Dzisiaj jednak widać już bardzo wyraźnie, że te inwestycje powoli, ale zaczynają przynosić efekty.